Hej, witam w kolejnej, przedostatniej części z Przecieków Junior Eurovision dwa tysiące dwadzieścia cztery. I na końcu zostaje nam Irlandia, Polska i Armenia, bo jeszcze Armenia jeszcze na piosenek, jak patrzyłem. I dzisiaj zaczynam piosenkę od Nikoli Cabelli, Veliziona, a od Albanii. Kolejną z dzisiejszego zestawu, z dwóch piosenek jest od, e, od Malty, od, od Malty. Nie wiem, czy to od Malty to jest, zobaczymy co będzie. Ostatnio Malta robi takie same pioseneczki. No i kończąc e, tą, że e, czwartą czy ostatnią będzie od, e, To My Mom od Georgii. Francji nie komentuję, bo dobrze wiem, że mi zdejmie za e, Francję, więc nawet nie komentuję, czekam na Armenię. I będzie to ostatnia część z Przecieków Eurovision. Mam nadzieję, że na, na, na przebiegu tygodni będzie, e, będą, będzie Armenia. Chociaż w sumie, pff, nie wiem czy przebije, bo Armenia rok temu miała piosenkę miała. No więc mam nadzieję, że tu film nie zdejmę, że jakby jakieś piosenki będzie miał problem do YouTube, no to wiadomo, że na szlongę, coś jak osoba to będzie godna na pizzunia, z kurczaczkiem, babecz, babeczka i Miller, miś, milki, czekoladę. Więc zaczynamy od... Myślałem, że naprawdę sobie będą same chłopaki, jednak jest pół chłopaków, nie wiem, czy więcej dziewczyn i pół ten. Zaczynam od e, Velozy, od Albanii. Może telefon co ma pięć... Co to telefon co ma? Co ma? A, mi się patrz, co to telefon jest w ogóle?
Jetën mendoja një ditë, sikur asgjë të mos
Czy ta piosenka będzie szara? E, przez całą piosenkę. Za to, że zajęcie teraz jest szare, czy... A nie, to będzie kolorek, nieważne.
kish. Lule mos kish në këtë botë, as dhe një bimë në këtë tokë. Si do jetonim të gjithë, pa e shijuar kënaqësinë?
No może to jest Elza, to jest jakaś ta bluzka, dobra. Zaczyna się rozkręcać, mam nadzieję, że jakoś wydobyłem tutaj zwycięzcę. Bo... Zobaczymy.
Pa ngjyra do ish kjo botë, pa dashurin që kërkojmë. Jo, jo, mos prek.
Brzmi jakby jakiegoś takiego filmu takiego starodawnego. Ciekawe się zaczyna, ciekawe.
Bimët, lulet kanë
Chyba, że nie licząc Francji, to wszystkie są dzieciaki. Wszystkie, wszystkie jakiejkolwiek piosence są dzieciaki. Do dziesięciu jedenastu lat maksymalnie, czyli no będzie, czyli bardzo możliwe, że w tym roku wygra jakaś bardzo młoda wykonawczyni. Jak, jak na razie Hiszpania ma najwięcej wyświetleń i o dziwo chyba dziesięć tysięcy ma Polska. Jakim cudem Polska zdobyła telewizję? Nie mam tego pojęcia.
jetë. Jo, jo, mos Shkel. Bimët, lulja na flet. Vallzoj, unë vallzoj, me një lule në
Okej, fajnie brzmi, no może Albania wygra w tych na razie. Zobaczymy nie piosenki. Następnie ma to być cała, jak chcę. A ja chodź, no, że ona brzmi, ta piosenka mi brzmi jak jakaś piosenka mm, ze starych lat.
Dua, dua, natyrën ta mbroj.
Czy on nie chodzi jak jakaś taka księżniczka? To było pokazane na początku filmu?
Jo, jo, mos prek. Bimët, lulet kanë jetë. Jo, jo, mos shkel.
Nie no, fajnie brzmi, jak na razie mamy faworyta.
Bimët, lulja na flet. Vallzoj, unë vallzoj, me një lule në dorë. Dua, dua, natyrën ta mbroj. Vallzoj, unë vallzoj, me një lule në dorë.
Ciekawie wygląda, ciekawie, ciekawie. Fajnie, fajnie brzmi. Bardzo to w ogóle ładny krobot w ogóle nagrania tego piosenki. No myślę, że to może z bajki związane jest. Bo chyba myślę, że ta księżniczka miała znaczenie na początku tego piosenki. Nie moje klimaty, ale fajna. Ale krabes jest ładny. No, rzeczka tu płynie, tu jakieś drzewka, rzeczka, no fajnie, fajny krabes. Krabes zrobił wszystko. Okej, jak mam rozumieć, to ta piosenka... Jak mam rozumieć, to ta piosenka może chodzić o to, że pod świat jest szary, ale gdy wezmę kwiatki, to kwiatki <laughs> rozświetlają tą... No w sumie, w sumie jak jest blue, to rozkwitni. No to w sumie kwiatki to miałoby sens. W sumie szary szar.
Szary świat i wzięła ta y, Nicole y, y, kwiatki i rozświetliła świat. Bardzo fajna piosenka, nie wiem, czy takie piosenki. No nie moje klimaty, ale takie solidne siedem na dziesięć dam. siedem na dziesięć solidne. Na razie nie wiem, czy tylko chyba w tamtym roku były chyba trzy piosenki na dziesięć na dziesięć były, chyba Polski była, Ukrainy, Hiszpanii. No w tym roku na pewno Polska będzie miała albo najmniejszą notę, <laughs> albo najmniejszą notę będzie ze wszystkich, bo naprawdę nie ma, nie ma szans, ta Polska wygra w ogóle z tą piosenką. Ja dziwię się, jakim chujem zdobyła dziewięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, jak nie więcej. Chociaż to to nie realne, że będą, no dobra. My zaczynamy z drugą pioseneczką od Malty. Lecimy z Maltą, Ramirez, Tiberes, Tilas, Kietta. To jest jakiś czarny. <laughs> Będzie chłopak i mamy tutaj jedną dziewczynę i dwóch chłopaków tu mamy. I dwóch chłopaków na dziewczynę, aha, <laughs> nie, to zabrzmiało źle. Ale no, jak patrzę, to chyba wszystkie, wszyscy yy, wykonawcy to są w tym roku dzieciaki. Nie ma, no bo nie są Francji. <laughs> Nie są Francji. No i może tej z... Mm, i może tej z Estonii. Tylko może one wygląda na, na większą, mają dwanaście na świat. Zobaczymy wszystko, dowiemy się, ile, jak będą mówić e, o ich. Dobra, więc zaczynajmy piosenkę Matusiak, zajmę to czwarta coś latuje. Raz, dwa, trzy. To zaczyna się jakby z, z filmu, e, no z tego filmu, tego się nazywał ten Greta, Greta Show. Showman. Czy to będzie związane z jakąś bajką?
Ħassila ċkejkna fil-kobor, fid-dlam mitluf, ma naf ser jiġri, kif se nħossni, fejn ser
Okej, no. Ale spokojnie, i wszystkie, wszystkie piosenki mają cztery K. Wszystkie. No tylko miał kilka miał cztery K. Dlatego to wszystkie są już cztery K.
immur, sakemm dawl ċkejken mix-xemx ġie jdur madwar, jinsab hawn qrib, għax stilla ċkejkna dawl jiddi sibtuni. Bit-tbissima waħda fhimt xi
No jakby Greatest Showman. No i jeszcze patrzę, że na Malcie śpiewają lepiej chłopacy. Na Malcie śpiewają chłopacy. Wydaje się, że jest to jest czwarty rok, a ja nadal mam w głowie, jak była Malta śpiewała tę piosenkę, to dziewczyna. Taka przy kości. No. A no, szczerze chłopak lepiej niż dziewczyna.
tfisser li tkun tħobb.
Zobaczymy, czy piosenka Rolczy po tym będzie lepsza niż rok temu.
F'ħajja ġdida bikom dejjem Sibt min jien. Inti 'l fuq fejn nista' noħloq għadda dawl għalikom inkanta dal-kliem jekk beżgħan għax bla tifsira.
Fajnie brzmi, fajnie, fajnie, fajnie.
Ħarsa waħda mtlejt kuraġġ dejjem fejn inkun tinsabu ħdejja. Noskom miegħi tul dan il-vjaġġ sabiħ mhux beżgħan għax minn
Najbardziej mi się podoba teledysk tej piosenki i mi się wydaje, że znowu dam tak same to mm, mm, te wszystkie piosenki z tego z, z tego zestawu, zestawu piosenek wszystkie miały taką samą notę. Zobaczymy.
hawn id-dawl f'għajnejkom jiddi qisu xemx.
Ale tak samo spokojne jest jak tamta z um, Albanii. Tak samo. W tamtym tygodniu mieliśmy wszystkie takie, takie rytmiczne, no oprócz tej, e, która grała na pianinie. A tu chyba będą wszystkie takie spokojne, takie, że no już też tak powiedzieć, lepsze od polskich.
Ħastilla ċkejkna li qed tikber kemm xejn mitluf id-dawl imexxini
One może mieć to jest maksymalnie dziesięć do jedenaście lat mecz.
jurini sibtu lili. Bit-tbissima waħda
Ale tu mi się bardziej podoba teledysk. Tu mi się bardziej podoba teledysk niż poprzedniej piosence.
fhimt xi tfisser li tkun tħobb. F'ħajja ġdida bikom dejja sibt min
Zaczyna się rozwijać.
Inti 'l fuq fejn nista' noħloq għadda d-dawl għalikom inkanta dal-kliem jekk beżgħan għax bla tifsira.
Znaczy nie wiem, czy nie mam powrotu do Polski, ale ewidentnie Polska to było takie smętne gówno, to też takie, takie spokojne, ale nie smętnym gównem to było w Polsce, które będzie w ostatniej części.
Ħarsa waħda mtlejt kuraġġ dejjem fejn inkun tinsabu ħdejja. Noskom miegħi tul dan il-vjaġġ sabiħ mhux beżgħan għax minn hawn id-dawl f'għajnejkom jiddi qisu xemx.
No okej, czyżby to są jego wspomnienia z dzieciństwa? Coś śpiewał o swoich wspomnieniach dzieciństwa? Okej. O swoich rodzicach śpiewa. Ale to, że, że, że są czy nie?
Għajnejkom qed jiddu bħax-xemx.
No bo szare to tylko oznacza jedno, że oni... No... A przetłumaczę to. Tylko tłumaczy mała gwiazda. Nie wiem.
Għajnejkom qed jibdu bħax-xemx.
<clears throat> Okej, też fajna, ale tak samo poziom e, tej piosenki, więc tak samo też stoi na siedem na dziesięć. Zobaczymy, czy... Znaczy, żeby trochę tak, tak, tak samo było, patrzcie. Mm. Ale to są takie, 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 takie spokojne, były takie rytmy takie podwyższające, tak samo jak w tej po, e, piosence. Zobaczymy teraz, co na piosenkę Gorodzia. <clears throat> Ale wątpię, że przebije tamtą, tego, taką, te, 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 z tamtego roku. Lecimy z tą piosenką od Adriana Podcastu To My Mom, do mojej mamy. No to, to, to ja, to ja to rozumiem nawet z angielskiego. No ci tak sobie spokojna pewnie. E, więc no cóż mogę powiedzieć, to wszystkie, wszystkie piosenki w tym, e, song w tym, e, piosenki w tym dostaje mi taką samą ocenkę. Piosenki w tym dostaje mi taką samą ocenkę. Nie, po prostu robię nie, co robię, ale no, zobaczymy. O, takiego grzybka mam na głowie. <clears throat>
გაზაფხულივით ლამაზი
Tak samo spokojna. <clears throat> Okej, czyli są, są rytmiczne, ale szczerze moim zdaniem powinni zrobić tak jak już, jak już będą takie wszystkie takie spokojne, bo niektóre są tak. Na przykład Ukraina, e, Hiszpania mają taką wesołe pioseneczki, takie rytmiczne, a co niektóre są spokojne. A potem to jest gówno. <clears throat>
ქუჩა, გაზაფხულივით ლამაზი გზა, მზიან სიყვარულს
Ale niestety nie, nie przebije tej piosenki, co była rok temu.
ბოლო არ უჩანს, მშვიდად მიღიმის ცა. გული ჩქარობს და ურითმოდ ფეთქავს, ჩქარობ, ჩქარობ, რომ გავუსწრო დროს,
Tak, taka spokojna, e, taka do spania piosenka też, no to tak samo dzisiaj siedem dziesięć solidne. Bo szczerze są o wiele lepsze od Polski. Znaczy, może nie o wiele, ale o trochę lepsze od Polski. Pewnie Polska będzie o trzy na dziesięć będzie, albo teraz pięć na dziesięć. Wow, Polska, postarajcie się, naprawdę, postarajcie się taką ocenę daję, naprawdę.
შენი ღიმილით ხომ, ღიმილით ხომ.
On też ma gdzieś z dziewięć dziesięć lat. Wszystkie są kilosy, wszystkie są kilosy.
ჩემს გულში სიყვარულს მზე მიღიმის და საოცრად ეფერება თავს. ცარიელ ქუჩას
Tak samo też są takie, takie bardziej może sentimentalne. To, to, to jest są, to jest tylko, <clears throat> że jest w lesie, no to nasz najlepszy teledysk miała Malta. Potem była Armenia, tu to las, to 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 to, to, to.
ლენტები უჩანს, ანცი ბავშვივით
A czy tam, bo zobaczyłem Irlandię, Irlandia była taka, taka bardziej, na pewno myślę, że Irlandia wygra w tym, w tym zestawie.
ერთობამზე. შენი
Jeśli Armenia, to będzie miał piosenkę jak Polska.
ღიმილით გამთბარა ქუჩა, მეგობარივით გამიგებს მე, მეგობარივით
On by siadał do takiego pary.
ჩამიკრავს გულში, გამიღიმებს და შემასხავს მთებს, ერთად გავივლით მთებს. ვარდისფრად
Ale dodaj efekt, dodaj efekt, dobrze.
თოვს, ჩემს გულში სიყვარულს თოვს.
Niech będzie w następnym roku same chłopaki będą.
მზე ჩუმად მიღიმის და საოცრად ეფერება თოვს. მზე
O, teraz, teraz woda liściami, o kurwa. Mocny zawodnik. No to co, to jest taki, taki sobie, taki na odjeb się zrobione, no taki na odjeb się, po to jest... No chyba, że ta piosenka jest do matki natury. Także tak, no, bo tak samo była taka, ostatnio było tak, takie, tak po prostu białe twoje, takie bez jaja. Najlepsza piosenka, znaczy, jak na razie najlepsze teledysk to miała chyba, chyba najlepsze miała Hiszpania. Kamila Lola miała chyba najlepsze. Lub, lub też Włochy były spoko, jak też Niemcy też były spoko, tak jak miałem teledyski. No i teraz doszło nam do tego Malta.
სიმღერით დაქარგულ გზებს, ვიმღერებ სიმღერას, მოვალ შენთან ხელს ჩავკიდებ.
Znaczy pewnie jest smętne gówno, taka bo jest spokojna, na pewno to jest smętne gówno, <laughs> jakby naprawdę. No mówiłem, że śpiewał do każdej części, no zobaczymy. Czy postarali się z tym teledyskiem, bo widziałem, że trochę tam zboostowali e, tą piosenkę. W co wątpię, bo ta piosenka takim smęty. Tej piosenki nic nie da uratować.
Taka kołysanka, taka kołysanka. Nie zdziwię się, abyś śpiewał to do swojego młodszego brata albo siostry.
მარტო ჩემი ხარდე.
No to tak samo siedem na dziesięć, no czyli mamy wszystkie. Dzisiaj nie mamy żadnego zwycięzcy. Nie mamy żadnego zwycięzcy, wszystkie mają taką samą notę, siedem na dziesięć wszystkie mają, czyli wszystkie piosenki w zestawie mają taką samą ocenkę. No bo jakby naprawdę, przecież jakby no... Nie ma, przecież nie ma takiej, że wow. To mi się wydaje, że tylko w tym roku będzie dzisiaj będzie tylko Hiszpania. Bo strasznie, no i druga topka to jest, to jest chyba ten, to jest chyba potem jest Ukraina, potem jest Niemcy, nie, a Niemcy, ale teraz zmieniłem to na nie, Cypr. Cypr i Niemcy. No. Chociaż teraz się przekonam, że to piżama party, więc jakby... Ale czy mogę głosować na, na, na trzy, no to głosuję tylko i wyłącznie dla Solidarności i jądry głosuję dla, Pol dla chłopaka, tylko dlatego na Polskę, tylko potem głosuję. Na! Hmm. Nie, ja chcę, chcę powiedzieć na, to głosuję na Cypra i na Hiszpanię, bo zobaczyć, zobaczyć Eurowizję na Cyprze, bo serio, obstawiam, że jak na razie Cypr, e, chyba nie, chyba jedną piosenkę jeszcze przeskazują, e, ale nie, chyba Cypr ma top trójkę ma, e, jeśli będą brali, jury będą brali pod, e, pod wyświetlenia, to bardzo możliwe, że po prostu będą miały Cypr jakiś pan do wyświetlenia. Oby też wygrała Hiszpania drugi raz, albo się, albo się wtedy cieszył, jakby wygrała Hiszpania drugi raz. Ja się wkurwię. <coughs> Znowu żabiarze wygrają, kurwa. I znowu Hiszpania będzie na drugim miejscu. To mnie po prostu <laughs> chuj mnie strzeli w dobaks. Zobaczymy, wszystko przekonamy się za dokładnie trzy tygodnie? Trzy tygodnie? Czekaj, trzy tygodnie. Jeden, dwa, no, trzy tygodnie i dwa dni. Dobra, wygląda się z spodu i widzimy się w kolejnej, ostatniej części Przecieków Junior Eurovision dwa tysiące dwadzieścia cztery. Trzymajcie się ciepło i siema.